Siemanko widzowie, z tej strony WoNż i dzisiaj kończymy nasze... Chwila. Złap, złap to, złap to, złap to. I mamy. Yy, dzisiaj kończymy nasze obserwatorium budować. I, yy, właśnie dopiero chyba teraz zauważyłem, że sobie dach rozwaliłem, ale dobra, co mnie to obchodzi. Ważne, że stoi obserwatorium. Mamy? No. Yy, gdzie ta trzecia decha? Gdzieś mi spadła. Były trzy. Trzy były, ale nie ma. Bo tutaj niby gdzieś powinna spaść. To może tamtej nie złapałem? No tej tu? Tu? No to były trzy decha, ja mam tylko dwie. To jest podejrzane. A tu jest. Pewnie ta. No, więc będzie trzeba piaseczku troszkę pozbierać i szkła zrobić. Się zastanawiam, czy lepsze jest szkło, czy szyby. Zdecydowanie szkło. Papa szyby. Zresztą źle wyglądają te szyby. No nic. Bum, bum. I tu drabinka. Hops. Hmm. Zobaczymy, czy jakiś piasek ja mam tutaj. Pytanie, czy on nam wystarczy. Przecież w sumie co ja mówię, jak jeden piasek miałby wystarczyć? Tu nic, tu nic, czyli trzeba pozbierać. Ciekawe, czy jest jakaś farma piasku, czy coś w tym stylu. Bo ja nie mam nieskończonych zasobów piasku. W sumie tam jest, to tam pójdę. O, zapomniałem zrobić łopatę. O, tutaj w ogóle zapomniałem, że jeszcze tu posadziłem sobie trzcinę.
Dokładnie. Nie wiem, po co mi tyle trzciny, ale uwierzcie, w końcu mi się przyda. Cukier z niej zrobię. A z cukru nie mam pojęcia co. Ale mikstury będzie można robić w późniejszym poziomie zaawansowania. Dalej nie ogarniam, po co mi taka farma, ale jak się ma trzcinę, to się nie marudzi. Bo można jej nie mieć. Bum, bum. Bum. Oczywiście, że na tym nie można. Bum, bum. Bum. Bum, bum, bum. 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 Dobrze. Więc trzcina załatwiona. Nie lubię tej kopalni. Szczególnie z powodu tego, co się w ostatnim odcinku wydarzyło. Jeśli ktoś oglądał. No. Siema, krówki, świnki. Widzę, że tu jajo złożone. Ale ja w ogóle zapomniałem, że ja piasek miałem. Dobra. Sobie weźmiemy. Pum, pum, pum. A w sumie po, po co mi to, jak ja potrzebuję tylko jednej tej... A no tak, nie mam patyków. Oczywiście, że nie mam patyków. No właśnie, zapomniałbym. Po co mi jeden bambus? Nie przyda mi się. Lepiej zrobić plantację bambusów. Przydadzą się, bo z nich można w tej nowej aktualizacji właśnie, którą wprowadzili właśnie tym, wraz z tym wiśniowym, pięknym biomem, to właśnie dodali, że można robić patyczki z tych, tych, nie tu. Yy, I to mi się przyda, te patyki. Yy, zapomniałem, że ja mam siekierę. Przy okazji właśnie zetnę drzewa trochę, bo nie ma. Jestem biedny, jeśli chodzi o drzewo. O mało. Jest. Okej. Hmm. Nie mam jedzenia. To źle. Ale co tam? Tam delfin jakiś spływa. Uff.
A, kolejna ta świątynia podwodna. Tam jest jedna, tam daleko była jedna, tu jest jedna, czy chyba tam, o, tam, tam, tam jest jakaś. Chyba nie pamiętam już zresztą. Łopatę w dłoń! Wyskakujemy. Bum. A nie, nie ten guzik. Dokładnie. Przy okazji trochę rozbuduję plażę na mojej wyspie, używając tego piasku. Zbiorę w sumie też trochę ziemi. Ile? trzydzieści jeden. Za mało. Ile teraz? trzydzieści sześć. No w sumie git. Zetnę trochę drewa, zbiorę drewna, nie drewa. Biorę trochę ziemi, żeby poszerzyć nasze lądy. Bum, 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 bum. No i nara łopata. Teraz siekierę. Ale muszę uważać, żeby mi się nie skończyła, bo jak mi się siekiera skończy i nagle mi tu zombie przylezie, to czym ja go będę bił kilofem? No chyba nie. Tam jakiś pożar jest, ale mnie to nie za bardzo obchodzi. Nic się tam nie zajmie chyba. Wiecie co ja myślę, żeby zrobić jakiś most czy coś w tym stylu na tą wyspę. Dziwne jakieś te źródełka, ale okej. Na pewno będzie trzeba jakiś transport zrobić yy, między tamtą wioską, tam daleko. Yy, z trzeciego odcinka. U, mocny pożar. Ale i tak bym tego nie ugasił, więc zostawię to w spokoju. Świnia! Będę musiał... No niestety wiadomo, co z nią zrobić. Zjeść. Nie chcę tego robić, ale muszę. Głodny jestem. O, o. Wiedziałem, że wpadnę. Po prostu to czułem. Coraz więcej się tu zapala. Coś mnie to niepokoi, że tu się tyle pali rzeczy. Ale to dobrze, yy, choć, chociaż jest jeden plus, że tam wszystko się zaczęło palić. To znaczy, że tam jest lawa. A lawa się przyda.
Kolejny ogień? Nie, tym razem to horyzont. Dobrze, bo już myślałem, że kolejny ogień. Pa! Świnia. Dwa steki, nawet git. No, dawaj, płyń. Gdzie jest moja łódka? Tam. Mi się to troszkę nie podoba. W sensie, że tak ciemno. Nie lubię ciemności. Mm, bo wiadomo, co jest w ciemności. Potwory. To nie jakieś wymyślone potwory, nie, bo wiecie, to jest Minecraft. To prawdziwe potwory. W końcu to Minecraft. Wiesz, wiem, że już to powiedziałem, ale mm, jeszcze raz chcę dodać. To Minecraft. Więc nic dziwnego. Szybko. No szybko, co ty tak wolno wycofujesz? Mm. Tokio Drift. Biu, biu. A nie takie wolne wycofywanie. Tylko szybki drift i tak dalej. No. Wracamy robić obserwatorium. Się przespać przy okazji. Nie chcę powtórki z poprzedniego odcinka. Ja wchodzę do jaskini. Co to? I nagle już... No. Wiadomo co. Dobra, zbiorę te glony, one są przydatne. U, spory pożar już tam się zrobił. Gdzie te glony? Nie widzę, dobra, zawracam. O, tam jest właśnie kolejna świątynia, tam i tam gdzieś daleko. I tu... Gdzieś jeszcze zapomniałem. Fajnie, drzewko wyrosło. Nie fajnie, creeper nam wyrósł. Musiał nam creeper wyrosnąć. Siema, creeper. On nie podejdzie. Kurde! Wybuchł mi tu. Mi dużo H P zabrał. Bum. Uff, było blisko. O!
O nie. Szkielet. Najgorzej. Mamy oko pająka. Dobra, zjem. Niepotrzebnie to jadłem, ale nikt mnie nie powstrzymał, więc musiałem to zrobić. Dębowy pień. Gdzie tu dębowe pnie? Tu? Ja chyba po prostu... A, tutaj! Rzeczywiście nie zauważyłem. Będzie trzeba piasek przepalić. Myślę, że z piętnaście będzie git. Naprawdę półtorej serca. O, te drzewo chyba mi troszkę uniemożliwi rozgrywkę. Oj, będę mógł sobie tutaj taką zrobić lukę i piu, z łuku, jak będę miał łuk. Nic. Będę miał łuk. Nie, żółwik. Nie, mój żółwik. Ja chciałem dla niego przyjaciół przeprowadzać, a tu... Napiszcie w komentarzach R I P dla żółwika. R I P. Biedny żółwik. Nic złego nie zrobił. Chciał tylko żyć. Czemu mu to zrobiłeś? Creeperze. Aż mi trochę szkoda tego żółwika. Nawet bardzo. Był tylko zwykłym żółwikiem. Nie chciał nic złego zrobić. Co on ci zrobił? Powiedz mi. Co? Dobra. W ogóle co można zrobić z trzciny takiego przydatnego? W ogóle ja powinienem coś zjeść. A, przypomniałem już sobie, co w ogóle miałem dzisiaj robić na odcinku. Oprócz właśnie dokończenia obserwatorium. Wielką farmę. Ile jeszcze wytrzyma moja siekiera? Dwa, dwa strzały. Dwa ataki w sensie.
Kurde, chodź tu, kri-, ty, nie creeper, tylko szkielet. Chciałem powiedzieć, chodź tu creeper. Ale tu szkielet przecież. Bum, bum. Mało dzidzia! Jest słodko. O, szkoda, że takie małe drzewo. Ale chociaż dobrze, że bambus wyrósł nam. No. Bum, bum. No właśnie. Jak idzie proces przepalania? Pięknie. Czemu czy to wystarczy? O tu, tu, tu i tu. Będą luki. Bum, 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 bum. Idealnie. Gdyby nie to, że tutaj dach trochę przeszkadza. Ale tutaj w sumie to tak jakby może by dach tylko zrobić jeszcze szklany, żeby sobie ten i tutaj coś. Już nie wiem, czy konkretnie coś szklanego, ale coś by tutaj trzeba było dać, żeby nie było tak pusto. Ale dobry ten chleb. A, jeszcze, jeszcze piasku wsadzę. Z dziesięć wystarczy. To ja lecę poszerzać plażę. Bum. Szkoda, że ten creeper wybuchł. Nie chciałem. Najbardziej szkoda mi tego biednego żółwia. On nic nie zrobił temu creeperowi. Czemu on to mu musiał zrobić? W ogóle to nie trzeba ogarnąć osadników, bo... Halo? Jest tu kto? Ej, bo naprawdę chyba już mi... Mamy, mamy jednego wieśniaka, dobrze. Chociaż jeden został. Żywy. Przykro mi, ale twoi pobratymcy... Hmm, jakby ci to wytłumaczyć, no...
Zombie ich zjedli? Jakby coś w tym stylu. Eee, ej, ale nie, nie. Naprawdę on jest jedyny? Ej, naprawdę on jest jedyny. Zdecydowanie będzie trzeba przeprowadzić tu osadników. Tylko jeden mi został. Słabo. Mi się przydał ten kartograf. Kartograf albo ten y, zbrojmistrz. Zbrojmistrz by mi ogarniał zbroję. Zbrojmistrz i kartograf. Kartograf by mi robił y, emeraldy, bo mam strasznie dużo trzciny, a z trzciny się robi papier, a on za papier daje mamonię. O, gdzie ta marchewa? Tu. Dam mu trochę marchew, a nie, że on tam siedzi sam. Bez przyjaciół, bez nikogo. Trzeba go nakarmić. Masz tu żryj marchewy. W ogóle on nie ma żadnej tej. Nie chcę żre to. Ja tu mam ważniejsze rzeczy na głowie. Auć. Hmm, okej. To jednak chyba myślę, że dzisiaj nie zdążę z tą farmą, ale dokończymy chociaż obserwatorium. No tak. Nie, nie. Musiałem tu postawić. Naprawdę. Hmm. Lepiej. Jeszcze lepiej. Teraz tylko trzeba dach zrobić. A ja już nie mam szkła. No, więc super. Naprawdę mi nic nie zostało. Szczerze to bym teraz sobie powalczył z jakimś potworem. Się troszkę zanudziłem. Ale nie ma co się ten nudzić, bo tu będzie teraz strasznie dużo roboty. Po pierwsze, trzeba będzie osadników przeprowa- przeprowadzić tu. Po drugie, będzie trzeba jakąś właśnie farmę ogarnąć. Bo ja mam często kłopot z żarciem. Prawda, mam mega dużo pszenicy, no i właśnie powinienem ten fakt przy-, wykorzystać, żeby pomnożyć niezwykle ilość mojej pszenicy. Chociaż to, że mam dużo pszenicy, to nie znaczy, że mam dużo nasion, a właśnie nasiona są potrzebne bardziej niż sama pszenica.
Dawaj mi to. Hmm, szkoda mi tego żółwika. Był miły gość. To już koniec tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.